Czwartego maja obchodzimy Międzynarodowy Dzień Strażaka. To święto zainicjował australijski strażak na pamiątkę pięciu strażaków, którzy zginęli, ratując ludzkie życie i mienie. Edmondson to strażak, dzięki któremu mamy ustanowione Międzynarodowe Święto Wszystkich Strażaków. W całej Polsce, jak również w gminie Iława, to święto jest bardzo uroczyście obchodzone. Witamy w Gminnym Ośrodku Kultury w Lasecznie wójta gminy Iława, pana Krzysztofa Harmacińskiego, który pełni zarazem bardzo zaszczytną rolę prezesa Oddziału Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Iławie. Panie wójcie, panie prezesie, jest nam bardzo miło, że pan tutaj dzisiaj znalazł dla nas czas i w związku ze świętem strażaków jest u nas w Gminnym Ośrodku Kultury w Lasecznie.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, jaka jest rola prezesa? Jest to bardzo odpowiedzialna rola zapewne.
No, szanowni Państwo, przede wszystkim chciałem podziękować za zaproszenie. Dla nas, druhów strażaków, ten czwartego maja jest wyjątkowym dniem. Jest to też patronat święty Florian, który czuwa nad nami wszystkimi. Ale też trzeba pamiętać o tym, że najważniejsi na terenie gminy i miasta Iława są druhowie i druhni, którzy właśnie realizują swoje zadania w poszczególnych swoich jednostkach. Tak jest zawsze, że wójt, który obejmuje stanowisko wójta, później zazwyczaj jest też wybierany jako prezes Zarządu Oddziału Miejsko-Gminnego Ochotniczych Straży Pożarnych i też tak to się stało w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, gdzie zostałem wtedy wybrany na tę funkcję. Do dzisiaj ją pełnię, bo jest to kadencyjność pięcioletnia. No i oczywiście z wielką przyjemnością i satysfakcją realizujemy wspólnie z druhami i druhnami zadania, które dotyczą poszczególnych naszych jednostek. Na terenie gminy Iława mamy trzynaście jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej i również w zarządzie znajduje się jedna jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej z Iławy. Realizują swoje statutowe zadania, które dotyczą przede wszystkim utrzymania bezpieczeństwa i porządku na terenie gminy Iława i miasta Iława.
No i wyśmienicie się z tego oczywiście wywiązują, bo trzeba pamiętać, że rola też druhów i druhnych nie tylko ona się ogranicza do tej funkcji statutowej, którą mają, ale również i do funkcji społecznej. Wiele działań, które są realizowane przez społeczność lokalną danej miejscowości, czy również kilku miejscowości, bardzo aktywnie włączają się również druhowie i druhny do realizacji tych zadań. I tutaj trzeba podkreślić, że wiele inwestycji, jak i również zadań, które były przez te kilkadziesiąt lat realizowane na terenie naszej gminy, było też, też dzieło właśnie poszczególnych druhów i druhny. No i tutaj też trzeba podkreślić rolę poszczególnych prezesów jednostek, którzy też swoją funkcję pełnią. Niektórzy już od wielu, wielu lat, gdzie są zaangażowani w tą działalność, no też y, oczywiście wzorowo wykonują swoje zadania. Nasza działalność zarządu miejsko-gminnego i moja jako wójta polega również na tym, żebyśmy nasze jednostki dosprzętawiali w jak najlepszy sprzęt, jak i również odzież ochronną. I tak to się działo przez te ostatnie lata, że jednostki otrzymywały dosyć dużo środków finansowych i zewnętrznych, i również z budżetu gminy, że zostały wyposażone praktycznie w bardzo dobry sprzęt osobisty i ten techniczny. Zadanie, które w tej chwili przed nami jest, to przede wszystkim wymiana już tego sprzętu, bym powiedział, specjalistycznego, czyli wozów strażackich. To się dzieje już od kilku lat, że z roku na rok wymieniamy te stare już samochody pożarnicze na nowe samochody. W tym roku między innymi mamy plan zakupienia dwóch pojazdów nowych całkowicie, jeden samochód średni pożarniczy, drugi lekki. No ale też y, pamiętajmy, że już od ponad roku czasu mamy pandemię, która ograniczyła nam też i funkcjonowanie poszczególnych jednostek na terenie naszej gminy i miasta Iławy. Ale też druhowie i druhny włączyli się bardzo mocno w akcję przeciwdziałania pandemii poprzez różnego rodzaju działań, czy chociażby rozwożenie masek dla ludności, czy również innych materiałów, które też były materiałami edukacyjnymi, czy chociażby też podwożenie osób starszych na szczepienie do, do poszczególnych punktów szczepień. Moja, moja właściwie droga taka druha strażaka rozpoczęła się już praktycznie w miejscowości, gdzie się urodziłem, w Ząbrowie. Tam już jako chłopiec taki piętnastoletni już byłem w jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej. No później, wiadomo, przyszła też i praca zawodowa, zmiana miejsca zamieszkania, która spowodowała, że ten okres może był trochę i przerwy. No i później przy objęciu funkcji wójta i prezesa zarządu oddziału miejsko-gminnego w dalszym ciągu jestem członkiem Ochotniczej Straży Pożarnej w Ząbrowie. No i myślę, że też w jakiś sposób prawidłowy swoją funkcję wypełniam. Tym bardziej, że jednak na kolejne kadencje jestem przez druhów wybierany.
Mhm.
Panie wójcie, baza, lepsza baza to również skuteczniejsza pomoc, ale wiadomą sprawą jest, że przede wszystkim podstawą tutaj są ludzie. Jest wyspecjalizowana kadra, ludzie bardzo oddani temu, co robią. Strażak Edmondson powiedział, w Straży Pożarnej wszyscy walczymy przeciwko jednemu wrogowi, jakim jest pożar. Bez względu na kraj, bez względu na mundur, bez względu na język, jakim się posługujemy. Ta brać strażacka jest bardzo skonsolidowana i bardzo oddana. Co tutaj Pan może powiedzieć, bo przecież tych jednostek, jak tu Pan powiedział, na terenie gminy jest dużo. One są świetnie wyposażone już, ale przede wszystkim to są bardzo ofiarni ludzie.
Tak, dzisiaj strażak, który może pełnić rolę tego bezpośredniego działania w różnego rodzaju zagrożeniach, czy to są pożary, czy miejscowe zagrożenia, czy też zdarzenia drogowe, musi być wyszkolony i na to zwracamy szczególną uwagę. Oczywiście strażak, który bierze udział czynny w akcji, musi mieć aktualne badania lekarskie i oczywiście podstawowe również przejście podstawowego kursu dotyczącego strażaka, który może brać udział w akcji i na to zwracamy szczególną uwagę, ale też trzeba podkreślić, że przez te ostatnie lata kilka jednostek zostało wyspecjalizowanych. To nie są tylko jednostki, które oczywiście biorą udział chociażby tutaj w pożarze, ale biorą w większości w zdarzeniach już innych, takich losowych, bo z uwagi na, na, na tą technologię, jaką się buduje w tej chwili nowe obiekty, to zagrożenie przeciwpożarowe jest coraz mniejsze, a więcej jest zdarzeń chociażby tutaj wynikających z wypadków drogowych, gdzie niektóre jednostki są już wyposażone w specjalistyczny sprzęt do ratownictwa drogowego, jak i również ratownictwa chemicznego czy biologicznego. I tutaj zawsze na to zwracamy uwagę i myślę, że też w dalszym ciągu będziemy na to kładli przede wszystkim udział, żeby te bezpieczeństwo strażaka było najważniejsze. No i oczywiście specjalistyczny sprzęt ochrony osobistej, bo w taki sprzęt musi być wyposażony strażak każdy, który bierze udział w akcji.
Tak, żeby chronić siebie. I pocieszającym faktem jest to, że bardzo dużo młodych ludzi no, jest strażakami.
Tak.
Myślę, że strażacy cieszą się bardzo dużym autorytetem tu w środowisku lokalnym.
Trzeba też powiedzieć o tym wyraźnie, że w takim rankingu zaufania społecznego na pierwszym miejscu są właśnie strażacy, którzy są bardzo dobrze oceniani przez, przez Polaków za to, że, że po prostu tak biorą czynny udział nie tylko w akcjach ratowniczych, ale w tych działaniach też bym powiedział społecznych i rozwojowych. I tutaj też trzeba podkreślić jedną rzecz, że dobry sprzęt, dobre wyposażenie jednostek przyciąga wtedy też te młode pokolenie. Na to zwracamy szczególną uwagę w tej chwili, bo dzisiaj w tych dosyć niełatwych czasach jest trudno o to, żeby tak wszyscy się bardzo mocno garnęli do tych właśnie poszczególnych jednostek, ale te działania ku temu są realizowane. Mamy kilka drużyn też młodzieżowych, właśnie drużyn strażackich, gdzie one bardzo chętnie biorą udział w różnego rodzaju zawodach, jak i również no, są przygotowywani do następnego wejścia jako już dorosły człowiek pod kątem no, funkcjonowania w jednostce.
Panie wójcie, panie prezesie, zbliża się święto wszystkich strażaków. Czego pan by sobie życzył jako strażak i czego będziemy życzyć wszystkim strażakom z gminy Iława, ale również z terenu kraju w dniu ich święta?
Przede wszystkim no, żałuję bardzo, że nie możemy się spotkać bezpośrednio na święcie strażaka, tym miejsko-gminnym, gdzie zawsze co roku to obchodziliśmy i mogliśmy sobie osobiście złożyć te życzenia, nie tylko strażakom, ale też ich rodzinom i tym wszystkim osobom, które bardzo mocno wspierają straż. No przede wszystkim życzyłbym sobie tego, żeby nasze jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej coraz bardziej się jeszcze może mocniej usprzętawiali w ten sprzęt specjalistyczny, czyli wozy bojowe. Tutaj są potrzebne dosyć dużo, duże środki zewnętrzne, bo budżet gminy no nie jest w stanie, żeby wyegzekwować tak duże pieniądze na realizację zakupu. I tutaj, jeżeli będziemy w dalszym ciągu zasilani, czy to przez Zarząd Główny O S P, czy przy, przez Komendę Główną, czy przez ministerstwo, na pewno będziemy z tego korzystali i te wozy stare wymieniali. Czego życzę druhom moim? No przede wszystkim dużo zdrowia, zapału w dalszym ciągu do tak niełatwej roli strażaka i, i funkcji działania na tym stanowisku. Też im życzę, żeby też i z tej swojej pasji, którą mają, czerpali korzyść dla siebie taką wewnętrzną, że jednak coś przed nimi jest jeszcze ważniejszego w życiu, czyli ratowanie życia i mienia ludzkiego innym osobom. No i oczywiście, żeby też mieli takie zadowolenie w rodzinach, bo to jednak ktoś tam gdzieś patrzy z boku i zawsze mówi, ten strażak to jednak, kurczę, fajny człowiek, a do tego też jest potrzebna jeszcze rodzina, która ufa temu człowiekowi i też wyraża zgodę na to, żeby brał w nie, niejednokrotnie w bardzo trudnych akcjach i był w nie, niełatwej sytuacji. Także życzę z okazji czwartego maja przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, radości, zadowolenia z wykonywanej tej swojej społecznej pracy, a przede wszystkim życzę też rodzinom tych strażaków, żeby jednak w dalszym ciągu myśleć o tym, że jest to funkcja zaszczytna, a, a niejednokrotnie jest to funkcja wyjątkowa, gdzie później z niej się czerpie samą radość i satysfakcję. Życzę jeszcze wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Panie wójcie, panie prezesie, w imieniu nas wszystkich pięknie dziękuję za wizytę w Gminnym Ośrodku Kultury, za podzielenie się y, informacjami na temat y, swojej prezesury, za piękne życzenia, które pan złożył wszystkim strażakom. Ja również panu w imieniu nas wszystkich życzę wszystkiego dobrego z okazji święta wszystkich strażaków, przede wszystkim nienagannego, niezawodnego zdrowia, realizacji najśmielszych planów, spełniania najskrytszych marzeń. Wszystkiego dobrego. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.